Dobry, z tej strony wasz ulubiony youtuber. Dzisiaj będę pokazywał, jak robimy tickety. Najpierw dodajemy bocika. Tu jest mój serwer. Tu jest serwer. Dodajemy ticket toola, tak? Dodaj aplikację. Jeszcze raz, dodaj aplikację. I tu dajemy, mój serwer nazywa się testy, żeby dla was pokazać. Ale coś nie działa. A tu będzie działało, tu działa, a tu nie. Działa. Dajemy wszystko, żeby mógł wszystko. I klikamy jestem człowiekiem. Mamy już ticketa toola, mamy już na tym. Jak tworzymy kanał ticket, tam gdzie chcecie mieć tickety, musicie stworzyć kanał. Ja na przykład tutaj, ja na przykład mam kanał tutaj, ticket. Tworzymy rolę, wchodzimy w ustawienia serwera, wchodzimy w rolę. Wpiszemy sobie rolę tickety. Dajecie sobie rolę tickety, jakiś obojętny kolorek. Patrzcie. I dajecie sobie, jak chcecie patrzeć te tickety. Macie już rangę. Macie już rangę. Teraz wchodzicie w przeglądarkę i piszecie Ticket Tool. Wchodzicie w Ticket Tool. Wchodzicie w pierwszy link i tu klikacie deska rozdzielcza i tam musicie się zalogować przez Discorda. Ale ja już byłem zalogowany i teraz, kurde, czekaj, ticket, co jest? Zobacz, bez co jest? Poczekajcie chwilę, co się stało. Jeszcze raz. Wchodzimy. Deska. I mamy. Mamy serwer testy. Wchodzimy zarządzać. Jak chcecie, jak tego? Wchodzicie w konfigurację panelu i robicie, tu macie taki plusik. Wchodzicie w ten plusik i piszecie tickety i twórz. Mamy już zrobione, to teraz musimy wejść tutaj. Teraz idziemy tutaj na dole. Nie.
Pierwszy bilet. Wchodzimy tu na dół. Dajemy sprzedaż biletów. Jedę coś w tego. Tu treść wiadomości sobie dajecie. O, patrzcie. Panel name. Nie, co ja klikam? Wstecz. Jeszcze raz. Wchodzimy sobie ogólne, nie. Wchodzimy sobie uprawnienie. Bilet. Nie. Przyciski. Nie. To. Nie. Nie. To. Tutaj wchodzicie. To i to przycisk edytuj. Tu dajecie sobie przyciski. I najważniejsza była ta rzecz, że musicie dać tą rangę tutaj. Zapisujecie to. Patrz, dajecie rangę. Wyślij. I tu dajecie sobie kanał, na którym chcecie mieć tego ticketa. I klikacie wyślij. Teraz wchodzicie w Discorda. Ja to akurat mam. Sorry za koleżkę. Klikacie ten wasz serwer i wchodzicie w kanał Ticket. O i macie zrobione ticketa. Macie zrobioną ticketa, a gdy wejdziecie na drugie konto, o patrz, kliknę i patrzcie, co się stanie. I tworzy się od razu ticket. I ja mam tą rangę i jako jedyny to widzę. Bo kto ma tą rangę, to jedyny to widzi. Mam nadzieję, że dostanę. I patrzcie, zamykam teraz ticketa. Zamknięte. I jak chcecie, żeby to nie wyskakiwało, po prostu kliknąć to. I musicie chwilę poczekać i ticket się usunie. Chodźcie, no i się ticket usunął i mam nadzieję, że będę miał dużo subskrybujących i tego, i że wam pomogłem. Na razie.